Hej, śpiochu, życie nie polega tylko na spaniu. Wstawaj, wstawaj, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Więc słuchaj, leniuszku, nie leż stale w łóżku. O, nikt mnie nie szanuje. Uśmiechnij się, Marudo, naucz się cieszyć każdą chwilą. Nie wolno widzieć wszystkiego na czarno. O! Oj! Słuchaj, Zgrywus, uspokój się, nie czas teraz i miejsce na żarty.
To dla ciebie.
Dzięki, dzięki, chociaż jeden smerf szanuje mnie. Smerfy, jak wygracie? Ruszacie się jak muchy w smole. Na pewno papa Smerf nie byłby zadowolony, żeby... Oj, poczekajcie, przecież jeszcze nie skończyłem.
To już nie skończysz wielkie rzeczy.
Osiłku, chciałem ci tylko przypomnieć, że mózg także trzeba ćwiczyć. Namawiam cię więc stanowczo, żebyś wziął... Dla nich liczą się niestety tylko mięśnie. Ciężko żyje się mądremu wśród takich głąbów. Ej! Muszę pozyskać szacunek smerfów. Z pewnością wysmerfuję coś genialnego. Było nie było, jestem z nich wszystkich najzdolniejszy, najmądrzejszy i najostrożniejszy.
Kto tam?
Pasi brzuch! A! Na pomoc, ratunku! Pasi brzuch!
Pewnie smerfy mają jakieś smakołyki. Pasibrzuch chętnie by coś przekąsił.
Nadchodzi pasi brzuch, nadchodzi! Pasi brzuch jest tuż, tuż!
O rety, co to będzie? Pasibrzuch czuje łakocie. Pasibrzuch widzi łakocie. Pasibrzuch bierze łakocie.
Panie Pasibrzuchu, to są nasze zapasy na zimę. W tej chwili odłóż je na miejsce. No już dobrze, dobrze, poczęstuj się.
Wstrętny, bez serca pasibrzuch zabrał wszystkie nasze zapasy. Jak mu nie wstyd?
Tak, lada dzień spadnie pierwszy śnieg. Jeśli nie zgromadzimy nowych zapasów, będziemy głodować całą zimę.
Ojej, to wszystko przeze mnie. Pokazałem Pasibrzuchowi drogę do naszej wioski. Teraz już nigdy nie zasłużę na szacunek smerfów. Chyba że będę naprawdę bardzo silny i odbiorę Pasibrzuchowi nasze zapasy. Pokażę im, że ważniak ma nie tylko rozum, ale również i siłę.
To wcale niełatwe. Nie mam już siły, a rezultat żaden. Chcę być silny od razu. Magiczna księga papy Smerfa. Na pewno jest tam zaklęcie, jak stać się siłaczem. Nic z tego, przewertowałem wszystkie księgi na próżno. Jest jeszcze jedna, mam. O, jak stać się silnym. O to mi właśnie chodziło. Silny, silniejszy, najsilniejszy. Dzięki temu zaklęciu staniesz się super siłaczem. Nikt ci nie dorówna. I o to chodzi. To już 10. próba, teraz musi się udać. To nie ma sensu. Nigdy nie będę silny. Co? Udało się, udało! Ha, ha! Odbiorę teraz Pasibrzuchowi nasze zapasy. Pokażę smerfom, co to ja.
Ciekawe, co tam jest napisane.
Drogi papo Smerfie, idę odebrać nasze zapasy Pasibrzuchowi. Całuję, Ważniak Super Smerf.
Super Smerf?
Super Smerf!
Mam złe przeczucia.
Dlaczego, powiedz?
Ważniak stał się supersiłaczem dzięki zaklęciu z tej księgi, ale biedak nie wie, że ten eliksir działa tylko 2 godziny.
I chcę pokonać Pasibrzucha.
Ojej, biedny Ważniak.
Szybko, musimy go zatrzymać.
O! Nie myślałem, że latanie jest takie trudne, ale Super Smerf niczym się nie zraża. O! Udało się, lecę! O! O! <laughs> To pewnie dom Pasibrzucha.
Szybciej, moi drodzy, szybciej, szybciej!
Pum, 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 pum.
Hej, Pasibrzuchu!
Kto tam? Hej, ty smerfie, czego chcesz?
Jaki tam smerf? Super Smerf!
Zjeżdżaj, będę jadł.
Akurat to są zimowe zapasy smerfów i nie wolno ci tego tknąć. Papa Smerf zawsze mówi, że... O! Haha! Kiepsko coś z twoim refleksem, Pasibrzuchu!
Nie.
Wyzywam cię na pojedynek!
Pasibrzuch zrobi z ciebie, smerfie, pyszny placuszek!
Nie żaden smerf, tylko super smerf!
Obyśmy nie przybyli za późno, Ważniak nie poradzi sobie z olbrzymem.
Super smerf! Przyjemnych snów!
Dosyć, teraz Pasibrzuch jest zły.
Co to? Koniec z ważniakiem?
Szybko za mną!
Ojejku! Biedny Ważniak, jak możemy mu pomóc, papo Smerfie?
Właśnie się nad tym zastanawiam.
Uważajcie! To robota ważniaka.
Chodźcie, musimy go znaleźć. To on!
To on!
Udało się, papo Smerfie. Odzyskałem nasze zapasy. Są w tym worku nietknięte.
Mój drogi, muszę ci coś powiedzieć.
Szkoda, że nie widziałeś, papo, jak mu przyłożyłem. Byłem niesamowity, nie do pokonania.
Słuchaj, mój mały, to zaklęcie działa.
Ojej, papo Smerfie, nadchodzi Pasibrzuch!
Bierzmy nasze zapasy i wiejmy stąd!
Łasuch ma rację, lepiej stąd uciekać.
Nie ma pośpiechu, papo Smerfie. Muszę dać Pasibrzuchowi nauczkę.
Ważniaku, tracisz swoją moc.
Nie, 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 nic podobnego. Wszystko w porządku. Jestem silny jak tur. No cóż, trudno, mogło być gorzej. Zima dopiero za tydzień. Wiem, bo ja zawsze... O! Dobrze już dobrze, widać w tym roku nadeszła wcześniej. Papo Smerfie, a gdybym tak jeszcze raz przemienił się w Super Smerfa, jestem więcej niż pewien, że dałbym radę.
Przymknij się,
Przymknij się, Ważniaku!
O!
ważniaku!
Wiesz co, to zaklęcie wyrządza więcej szkody niż pożytku.
Patrzcie, Pasibrzuch zaraz zje nasze zapasy.
Nie mogę na to pozwolić. Cześć, wielkoludzie!
Co?
<laughs> Tu jestem.
Co, smerfie, chcesz?
No, chłoptaś, nie jestem smerfem, jestem smerfetką. Podobam ci się?
Nie.
Och, panie Pasibrzuchu, gdyby pan wiedział, jak bardzo nam malutkim niebieskim smerfom potrzebne są te zapasy.
Pasibrzuch też musi jeść.
Och, oczywiście. Tak, tak, jesteś taki silny i potężny. Ale pomyśl o małych głodujących smerfach.
Małe, głodujące smerfy?
Tak. Malusieńkie niebieskie smerfy jak kruszynki, płaczące w ciemną, głuchą noc. Z głodu, z głodu. <laughs>
Jakie to smutne, żal mi ich, żal.
No widzisz, a ty ukradłeś nasze zapasy, ty niedobry. Jesteś bardzo niegrzecznym wielkoludem, prawda?
Pasibrzuch niegrzeczny.
A więc zwrócisz nam nasze zapasy, prawda?
Nie.
Ratunku!
Osiłku!
Złapię ją na pewno!
Ja to zrobię, zaklęcie jeszcze trochę działa.
Nie ryzykuj, jeszcze się przedźwigasz!
Nic mi nie będzie.
Ja ją złapię!
Och, papo Smerfie! Dziękuję.
O, jestem głodny.
A mnie jest zimno.
Ojej, czy uda nam się odzyskać nasze zapasy?
Nie wiem, Smerfetko.
Papo Smerfie, wiem, jak to zrobić.
Naprawdę?
A więc mów, słucham.
A któż to będzie jadł kolację? Ja, ja, ja! Pyszny sosik z błotka. Co? Kamienie? Skąd się tu wzięły? A Pasibrzuch bardzo lubi kamienie maczane w błotku. Jakie smaczne, chrupiące, aż trzeszczą.
Muszę przyznać, Ważniaku, że te kamienie to był smerfny pomysł.
Dziękuję, papo Smerfie. Zawsze rozum zwycięża. Lepiej być mądrym niż silnym. A zresztą uważam...
Zamknij się, Ważniaku!
O!